Szanowni Państwo, to jeśli można uruchomić prezentację, to kilka zdań postaram się powiedzieć, choć będzie bardzo trudno wzbudzić tak żywe zainteresowanie po tak znakomitym wystąpieniu, ale postaram się, dziękując jeszcze raz za możliwość udziału Ministerstwa Finansów, aby przedstawić sytuację z naszej perspektywy. Pewnie gdybyśmy spotkali się dwa lata temu, jak się spotykaliśmy skądinąd dwa lata temu, to nikt z nas nie przewidziałby, że w tym czasie będziemy zamykać się w domach, nosić maseczki, masowo szczepić, budować mur na granicy, tuż za naszą granicą będą spadać bomby i tak dalej. No, krótko mówiąc, warunki zewnętrzne są czymś, co zmieniło polską gospodarkę i na tą gospodarkę ma istotny wpływ zarówno sytuacja związana z epidemią i ta rola państwa w utrzymaniu płynności i zatrudnienia wśród przedsiębiorców, ten szok wojenny, który no, dla Polski kończy się dość radykalnymi decyzjami, takimi jak zakręcenie kurka z gazem, wreszcie tym samym przerwanie łańcuchów dostaw, wysoka inflacja, gigantyczne skokowe ceny surowców energetycznych, żywności. No, to wszystko powoduje, że ta sytuacja dzisiaj jest trudna i wymaga ze strony rządu przekierowania z jednej strony polityki na osłonowe działania dla tych, którzy są poszkodowani przy tak wysokiej inflacji, czyli ci najsłabsi. Wreszcie wzmocnienie inwestycji jako, jako czynnika wzrostu, tak aby stabilizować sytuację gospodarczą. Te czynniki oczywiście wpływają negatywnie na naszą prognozę gospodarczą tego roku, natomiast no, są też w ramach tej nowej sytuacji czynniki, które to trochę neutralizują, to znaczy z punktu widzenia wymiany handlowej pomiędzy Polską a Rosją czy Polską a Ukrainą, to nie są to jakieś istotne wolumeny. No, napływ uchodźców to jest też coś, co jednocześnie jest szansą, bo przy zagospodarowaniu części z nich w Polsce na dłużej, to byłoby oczywiście dla nas bardzo, bardzo pożądane. Także patrząc na rok dwa tysiące pierwszy i szybkość odbicia popandemicznego, nasza gospodarka no jest gospodarką odporną na kryzysy zewnętrzne. Ten wzrost P K B pięć i dziewięć za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest rzeczywiście czymś, no, co pokazuje, iż przedsiębiorcy, rynek, gospodarka potrafi dość szybko wychodzić z tego typu, z tego typu sytuacji, które są powodowane szokiem, szokiem zewnętrznym. Myśmy jako Ministerstwo Finansów, jak Państwo wiedzą, przedstawili aktualizację planu konwergencji, nasze wieloletnie ramy finansowe, w których zakładamy oczywiście wyhamowanie gospodarki przy takiej polityce banku centralnego i tak wysokiej inflacji. Jest to bez wątpienia oczywiste. Pytanie, jak ta gospodarka wyhamuje i w jakim tempie. My zakładamy, że to będzie hamowanie, które skończy się no, w tym przedziale trzech do czterech punktów procentowych i tak też generalnie dzisiaj jest to prognozowane przez różnego rodzaju ośrodki analityczne. Nam zależy na tym, aby ten wzrost gospodarczy na tym poziomie utrzymać, zachowując jednocześnie no, te zdrowe fundamenty polskiej gospodarki, bo polska gospodarka jest rzeczywiście zdrowa, jeśli chodzi o jej fundamenty. Patrząc i na produkcję przemysłową, oczywiście na stan bezrobocia, na sytuację wymiany handlowej. No, krótko mówiąc, patrząc na wszystkie wskaźniki makro, gospodarka sama w sobie jest zdrowa, to co złe jest z zewnątrz i musimy budować odporność polskiej gospodarki na to, co może ją i osłabia zdolność do, do budowania rozwoju. I to są oczywiście inwestycje, to jest konieczność podniesienia stopy inwestycji, także wzrost poziomu innowacji, rewolucja energetyczna. Pewnie czeka nas poważna rozmowa na temat polityki energetycznej państwa, tej, którą przyjęliśmy do roku dwa tysiące czterdziestego. Ona będzie pewnie musiała być, jeśli chodzi o kierunek naszego, naszej niezależności energetycznej, ale także udział odnawialnych źródeł energii, to o czym tutaj była wcześniej mowa, no to z pewnością będzie jeden z czynników, czy to, co dzieje się wokół, jest jednym z czynników, który wzmacnia to tempo odchodzenia od paliw kopalnych oraz zabezpieczenia Polski przed dostawami, w szczególności z Rosji. No wreszcie procesy demograficzne. To jest zjawisko od lat towarzyszące planowaniu polityki gospodarczej państwa. One są oczywiście wciąż niekorzystne. Sytuacja fiskalna, którą dzisiaj mamy, no ona za punkt startowy bierze ten deficyt, który W roku ubiegłym wyniósł jeden i dziewięć w stosunku do P K B całego sektora. Mamy oczywiście rosnące P K B, no to tak optymistycznie już w zapo-, założeniach na ten rok nie wygląda, bo zakładamy minus cztery i trzy, czyli duży wzrost deficytu. No, myślę, że z przyczyn oczywistych ten deficyt naturalnie będzie rósł w najbliższym czasie. Natomiast no, my jako Ministerstwo Finansów, ja także tutaj przed Państwem dzisiaj stojąc, mówię, iż polityka fiskalna też będzie musiała być bardziej ostrożna, bardziej restrykcyjna. Musimy te wydatki na przyszłość planować bardzo, bardzo ostrożnie. To, za co ja w ministerstwie od kilku miesięcy odpowiadam, czyli zmianę systemu podatku P I T, to, to co za chwilę wejdzie w życie, to zmiana, która będzie moim zdaniem powodowała, iż te podatki powszechne, czyli podatek P I T, no, będą bardziej stabilne, bardziej przewidywalne i bardziej zrozumiałe. W tym gronie chcę powiedzieć, że z punktu widzenia podatników kluczowa informacja jest następująca. Ten system, który dzisiaj prognozuje, pro-, pro-, proponujemy, który zresztą skądinąd mam nadzieję, że będzie przedmiotem prac Senatu już w tym tygodniu, więc za chwilę, za chwilę wejdzie w życie, bo zakończyliśmy w ubiegłym roku prace sejmowe. To będzie system, który będzie jednolity w roku podatkowym dwa tysiące dwudziestym drugim i identyczny w roku podatkowym dwudziestym trzecim, czyli w zeznaniu rocznym w całości rozliczymy się w oparciu o te parametry, które w zaliczkach wejdą od pierwszego lipca. To jest to główne nieporozumienie, które w debacie publicznej funkcjonuje, że będzie tutaj kilka systemów jednocześnie, że trzeba będzie coś wybierać, decydować. Takiej sytuacji nie będzie. To znaczy to będzie sytuacja, w której, w której rozliczamy się w zeznaniu rocznym od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia. W zaliczkach z oczywistych powodów nowy system podatkowy będzie obowiązywał od pierwszego lipca. Jedyny wyjątek to ten wynegocjowany i wspólnie wypracowany w gronie Izby Doradców, Stowarzyszeń Księgowych i samych przedsiębiorców, czyli możliwość ponownej formy opodatkowania w związku z no, dużym ruchem na skali, bo to jest trzydzieści procent obniżki podatku P I T na skali, do trzydziestego kwietnia dla tych, którzy wybrali ryczałt i liniówkę, będzie możliwość powrotu na skalę w zeznaniu rocznym, ale też w zeznaniu rocznym, czyli za cały rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dla przedsiębiorców oznacza to albo obniżkę na skali, albo lekką korektę na karcie. Mamy wciąż sto tysięcy podatników na karcie podatkowej, ale dla liniowców i dla ryczałtu wyjęcie z podstawy opodatkowania części składki zdrowotnej do limitu. Ten limit to połowa składki w ryczałcie i ukosztowienie do kwoty osiem tysięcy siedemset złotych rocznie w podatku liniowym. No to w praktyce oznacza maksymalny, maksymalny limit dla ponad sześćdziesięciu procent przedsiębiorców. No pozostali oczywiście do, do tego limitu. Jest cały szereg zmian, które mają charakter taki, kiedy pewne obowiązki przekładamy, zmniejszamy biurokrację, ułatwiamy życie i płatnikom. Zresztą też chcę powiedzieć, że my trzykrotnie zwiększymy wynagrodzenie w związku z tym, że to my robimy te zmiany, bym powiedział, ponadstandardowo często podatkowe. To też wzrośnie wynagrodzenie dla płatników i przynajmniej częściowo te nakłady związane na przykład z aktualizacją programów informatycznych będą poniesione przez państwo. Z punktu widzenia zwiększenia tego celu, jakim jest wzrost innowacyjności, produktywności, obecność naszych przedsiębiorców na innych rynkach niż rynek polski, robotyzacja. No, jest cały szereg ulg, które zaczęły funkcjonować po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego i niektóre mechanizmy, które odpowiednio skalibrowaliśmy, czyli ten na przykład estoński C I T, cieszą się rzeczywiście, estoński P I T, przepraszam, cieszą się coraz większym, coraz większym powodzeniem. Estoński C I T może. Bo już prawie pięć tysięcy firm od początku roku przeszło, przeszło na taką proinwestycyjną formę opodatkowania. Więc, więc to też przynosi swoje efekty. Te wszystkie ulgi będą, będą, przedsiębiorcy mogą z nich, z nich korzystać. Przed nami zmiana w podatku C I T. Mam nadzieję, że w tym tygodniu zostanie przyjęta przez kierownictwo Ministerstwa Finansów i pójdziemy z nią do konsultacji. Będziemy o tych zmianach rozmawiać. Będzie cały szereg zmian w podatku C I T, ale ich, poza oczywiście pewnymi technicznymi zmianami, ale ich taką główną przewodnią klamrą będzie to, aby nie eksperymentować z nowymi rozwiązaniami, które no, w tych trudnych czasach mogą przynieść nieprzewidywalne skutki. Krótko mówiąc, aby być może część z nich zawiesić na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a część przemodelować od pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego, aby nie były tak radykalnie niebezpieczne z punktu widzenia określonych branż, na przykład o niskiej rentowności. No wszyscy wiedzą, o czym mówię. Nie chcę mówić dokładnie, co chcemy zrobić z minimalnym C I T-em, bo to jest pewnie rzecz, która by Państwa najbardziej interesowała, ale to jest bardziej kierunek do opodatkowania no, transakcji pasywnych. To, to jest kierunek, który, który Państwo dobrze znają.
To, co przed nami, to wdrożenie dyrektywy o globalnym minimalnym podatku. To będzie duże wyzwanie, choć my jako państwo, jeszcze raz powtórzę, twardo stoimy na stanowisku, że te dwa filary łączymy w jeden instrument, to znaczy on będzie rozdzielony i będzie wchodził w życie w różnym czasie czy w jednym czasie, ale to musi być wspólne działanie w obu tych obszarach. To jednocześnie oczywiście przygotowujemy się do wdrożenia tych dyrektyw. One będą miały ogromne znaczenie dla rynku. Nie chcę tego jakoś specjalnie rozbudowywać, ale to jest temat odrębny sam w sobie, ale to będzie duże wyzwanie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jednocześnie widać, jak te działania, które podjęliśmy od roku dwa tysiące szesnastego, piętnastego, które powodują wzrost bazy podatkowej, generalnie, bo mamy wzrost bazy podatkowej i w podatkach dochodowych, ale no w podatku V A T jest to oczywiście kluczowe z punktu widzenia finansowania potrzeb budżetowych państwa. I dzisiejszy poziom cztery i trzy to naprawdę było marzenie, które wydawało się nierealne jeszcze kilka lat temu, więc no, można powiedzieć, że tutaj te efekty, które chcieliśmy, są osiągnięte. Mamy te działania osłonowe, w tej chwili wydłużamy tą tarczę, która dotyczy akcyzy. Właśnie jutro będziemy pracować na komisji, później w Senacie nad jej przedłużeniem. Zrównamy obie tarcze, vatowską i akcyzową. Będziemy obserwować sytuację na bieżąco, patrzeć na poziom inflacji, na bieżąco reagować i decydować o ich przedłużaniu bądź nie, no co się wiąże oczywiście z kosztami fiskalnymi. Jest ten pomysł wsparcia dla tych, którzy znajdą się na skutek koniecznych działań Rady Polityki Pieniężnej z wyższymi ratami kredytowymi. Są tu rozwiązania i powszechne, i zwiększenie roli Funduszu Wsparcia Kredytobiorców, tak aby on mógł być stosowany w sytuacji, w której, w której będziemy mieli no, większe, oby nie zjawisko trudnych sytuacji związanych ze spłatą rat w kredycie hipotecznym. Wreszcie, nawiązując też do poprzedniego wystąpienia, no mamy za ten rok sprzedanych obligacji detalicznych na czternaście i cztery miliarda złotych. One cieszą się coraz większym powodzeniem. Te obligacje, które proponujemy, kolejne dwa, dwa rodzaje obligacji oszczędnościowych, one będą miały atrakcyjne oprocentowanie. To skądinąd wywiera presję również na depozyty bankowe, co, co widać. Mam nadzieję, że ten instrument też będzie zachęcał do tego, aby Polacy interesowali się innymi formami oszczędności niż wyłącznie rachunki bankowe. No wreszcie to tutaj, na co liczę wspólnie z Państwem, czyli wspólna edukacja finansowa. Zależy nam na tym, aby Ministerstwo Finansów miało z Państwa strony wsparcie, bo bez Państwa nie jesteśmy w stanie tej świadomości, tej wiedzy Polaków zwiększyć. Stąd też tak kluczowe jest znaczenie tych wszystkich, którzy są bezpośrednio zaangażowani w rynek kapitałowy, tak aby wspólnie podnosić świadomość, tak aby, tak aby Polacy chętniej inwestowali w bezpieczny przecież i niezwykle rosnący w Polsce rynek kapitałowy. Też to z pewnością przyczyni się do tego, aby te gospodarstwa domowe tam widziały swoją szansę na budowę, budowę swojego, swojego domowego portfela. Bardzo dziękuję za uwagę i za zaproszenie.